Nucić tak. La, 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 la. Jeszcze ciągle nam w głowie niebieskie migdały i rozmowy o lotach podniebnych. Wiele jeszcze nas marzeń wspaniałych, które przyjaźń pomoże nam spełnić. Po prostu serce bije mocniej, gdy przyjaźń.
Się z wami pożegnałem na
Niezwykle wzruszająco wypadło zakończenie klas ósmych w szkole podstawowej w Starym Widzimiu, gdyż jak podkreślił w swoim przemówieniu burmistrz, po dwudziestu latach uroczystość tego typu odbywa się tu po raz pierwszy. Całe spotkanie otworzył chór szkolny ze specjalnie przygotowanym programem pod batutą pani Agnieszki Pilarek. Dyrektor szkoły, pan Sławomir Wieczorek, któremu głos drżał ze wzruszenia, wręczył absolwentom drobne upominki, nagrody i wyróżnienia. Uczniowie natomiast odwdzięczyli się kwiatami złożonymi rodzicom, wychowawcom i nauczycielom. Zanim będziemy życzyć absolwentom spokojnych wakacji, trzymajmy kciuki za egzaminy wstępne do szkół średnich.
Że w przyszłości ta szkoła będzie dalej dla was otwarta. A kto wie, czy za ileś tam lat, której chciałbym wręczyć świadectwo z wyróżnieniem, pogratulować i życzyć wszystkiego dobrego na całe twoje życie. Proszę. Mariusz Piekarek również uzyskał świadectwo z wyróżnieniem. Świadectwo bez wyróżnień, ale myślę, że też sprawiający wielką satysfakcję naszym uczniom. Tomek Ciesielski, nasz sportowiec najlepszy. Hubert Chełmiński. Zawsze się gdzieś tam po kątach chował.
Otaczający świat. Dziś właśnie kończy się pewien etap naszego życia. Teraz czeka nas nowa szkoła.
Ja chciałbym Państwu podziękować za systematyczną współpracę ze szkołą. Myślę, że dobrze nam się współpracowało przez te lata.